Trzeba całe życie uprawiać jakieś tam sporty, nie? Potem przejść pod siedemdziesiąt, przed siedemdziesiątką operację kręgosłupa, prawda? Nauczyć się, nauczyć od nowa chodzić, a potem już po siedemdziesiątce to już jest fajnie. Na emeryturze człowiek nie ma co robić, no to zajmuje się sportem. I tak zacząłem biegać, najpierw chodzić na kijach, potem biegać i to bieganie mi tak weszło w krew i tak mi się to podoba. I tak gdzie mogę, to startuję i, i uważam, że dobrze. No tutaj w zeszłym roku się do, po raz pierwszy dowiedziałem przypadkowo przez internet, ja mówię, no w Księżym Lesie wyścig taki fajny jest, ja mówię, no to trzeba wystartować. I powiedziałem, w tym roku już na pewno będę, zresztą po numerze widać, że ja byłem jednym z pierwszych zapisanych, nie, bo to już chyba w lutym się, jak to żeście ogłosili. No i, i tak to robię, no i tak biegam, no. Gdzie tylko jest jakaś impreza w okolicy, to zapisuję się i biegam, bo to, no to ja to robię dla siebie. Mnie się podoba jedno, że ja myślałem, że jestem najstarszy, a tu przed facet osiemdziesiąt siedem lat przed... I ja mnie zatkało. On mnie naprawdę zaskoczył. Ja się cieszę, że właśnie, że spotykam ludzi starszych ode mnie w równym wieku, trochę młodszych. Ja kiedyś miałem na koszulce napisane życie zaczyna się po siedemdziesiątce, ale od tego roku mam życie zaczyna się po osiemdziesiątce, nie? I tak powinno być. I tak powinno być. Ja mówię, nie ma, to jest tylko cyfra.
Zgadza się.
Lubią mnie. <laughs> To jest tylko cyfra, te osiemdziesiąt, nie? A na, a ile, na ile człowiek się czuje, na ile to, to jest, to od niego zależy. I to jest najważniejsze. No w tym wszystkim to jest najważniejsze. Śmiać się, cieszyć się z tego, co człowiek robi. Dzisiaj warunki pogodowe miały być dzisiaj Runmageddon, nie? Siekiery miały z nieba lecieć, żaby miały lecieć, nie? Tak. I mówię, ale jak tu zobaczyłem, nikt się nie wystraszył. Wszyscy przyjechali, nie? Ja wiem po sobie, że jak pada deszcz, to ja z domu nie wyjdę, ale jak mnie po drodze, jak już jestem, biegnę w lesie, to, to może mnie zalać, to już mi to nie przeszkadza. I to jest fajne właśnie, że ludzie, że coraz więcej ludzi, nieważne jaki jest tytuł tego biegu, które miejsce zajmie, prawda? Ja biegnę w tej prowokacji gliwickiej w każdym co miesiąc, prawda? Tam nie biegniemy po nic. Tam biegniemy dla, dla siebie wszyscy, nie? Ile przebiegniesz kółek, to jest twoja sprawa, nie? I to... <laughs> Nie, powiem dlaczego, bo tu jest fajna trasa. Pierwszy kilometr to jest taki wycinający, że normalnie można umrzeć, nie? I potem już jest fajnie, bo jest i tu te, te dobieganie, że tu z górki się zbiega, to mówię, że i ja mówię, rzeczywiście, nareszcie, nie? Bo trasa, no trasa trudna dzisiaj była, na pewno przez te błoto, prawda, przez te, to, to się jednak kiepsko biegało i byłem bardziej zmęczony jak w zeszłym roku, to po sobie to czułem.
Ja się czułam super dzisiaj, mi się biegło naprawdę rewelacyjnie. Dla mnie trasa boska. Ja jestem przyzwyczajona do biegania w lesie, więc dla mnie trasa idealna, idealna. Ciągnęłam koleżankę, której było dzisiaj ciężej, ale dałyśmy radę. To jest nasza druga dziesiątka. Pierwsza była na Rolniku, druga dzisiaj, więc super i na pewno nie ostatnia.
I tak ma być.
Tak. Ja również e, dzisiaj biegłam drugi raz. Biegu, e, w biegu po truskawkę. Dru- druga dziesiątka w moim życiu. E, celem głównym było to przede wszystkim, żeby się, żeby dobiegnąć, a jak już dobiegałam, to czułam już wewnętrzną radość i satysfakcję, że jednak się udało, że jednak pokonałam swoją, e, swoje, można powiedzieć, własne ograniczenia, tak? Bo kiedyś gdybym miała biegnąć, jakby ktoś usłyszał, że ja biegam, to by w to nie uwierzył. Podziw naprawdę że i ta siła, charyzma, że, że, że chciałabym naprawdę, będąc w pana wieku, że jeżeli dotrwam, tak, mieć taką kondychę.
Poczekam, sprawdzę, sprawdzę.
Tak. <laughs> Dobrze, dobrze, może spotkamy się.
Ja bardzo często mrożę truskawy y, od pana Manfreda. Są super y, właśnie na, na jesień, zimę wyciągnąć. Dzieci moje na przykład bardzo lubią lody z mrożonych truskawek, czy jakieś szejki, jak ja sobie jakieś szejki proteinowe, to trzy cztery truskaweczki i na jesień, zimę super sprawa.
Ale to, to, jest, to jest taki nasz polski owoc w zasadzie, nie?
Bardziej za.
Wszyscy czekają na ten czerwiec, prawda? Najpierw przychodzą z Chin czy z jakiejś innej Hiszpanii, wszyscy kupują.
A to nie to samo, nie?
I wszyscy kupują, nie? I, i choć ja akurat nie mówię, czekajcie, przyjdzie czerwiec, polskie truskawki się pokażą. I to całkiem, różnica w smaku jest inna całkiem.
Że przyjeżdżam przez rano tak do, do pracy i widzę te piękne pola.
Ja też tędy jeżdżę do pracy.
Mm. Od razu się chce jeść.
No ja mam trochę za daleko, bo z Gliwic to mi się tu nie chce przyjeżdżać na to, żeby zebrać truskawki, ale mówię, to jest, to jest, to jest taki owoc właśnie nasz, na wiosnę.
Przyjechał pan na bieg, to na truskawki też pan może przyjechać.
No, na samo, na samo zbiory, o. Może pan przybiegnąć na samo zbiory.
Mogę, a tu trzeba zapisać, to jest przez telefon.
No teraz już jest, no niestety, no.
No,
Ale pan się zapisze i powie, ja przybiegnę, będę.
Na bieg się też trzeba zapisać.
ale... <laughs> Nie, nie ma argumentu.
<laughs> Nie ma wymówek.
<laughs> Niech żałują, niech żałują.
Nie wiedzą, co tracą.
Tak jest, niech żałują.
Nie wiecie, co tracicie. Zapraszamy do Księżego Lasu.
Tak.
Be,
Warto było.
Nie tylko na truskawki.
bez względu, bez względu na płeć, na wiek, na pochodzenie, przekonania.
Tak jest, bo
Liczy się tylko bieganie.
Tak.
Run, run!